Niespełna pięć kilometrów na południowy wschód od stolicy wyspy Heraklionu leży niewielka miejscowość zamieszkana przez trzystu mieszkańców. Byłaby to więc spokojna wieś, gdyby nie odkryte przez archeologa i antykwariusza Minosa Kalokarinosa w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku fragmenty ruin pałacu. Już wtedy wiadomo było, że jest to miejsce niezwykłe, jednak znaczenie odkrycia ukazały dopiero prace rozpoczęte w tysiąc dziewięćsetnym roku przez Sir Arthura Evansa, który zakupił cały pagórek i odkopał pałac pochodzący z kultury minojskiej. Choć odkryte ruiny powstały około dwutysięcznego roku przed naszą erą, stwierdzono, że trzysta lat później na Krecie było silne trzęsienie ziemi, w wyniku którego zginęła ogromna część ludności, a większość budowli uległa zniszczeniu. Przez blisko sto lat ludzie bali się tu mieszkać. Dopiero około tysiąc sześćsetnego roku przed naszą erą zdecydowano się na odbudowę pałacu. Nowy był o wiele okazalszy, wielopoziomowy i bogato zdobiony. Dwieście lat później wyspą zawładnęli Mykeńczycy, którzy pałac w Knossos dostosowali do swoich potrzeb. Kompleks zwiedza się stąpając po drewnianych kładkach. Świadczy to o tym, że nie wszystko jest dostępne i że cały czas prowadzone są prace archeologiczne. Spacerując po wykopaliskach warto przyjrzeć się licznym tablicom informacyjnym. Kolory, które napotykamy przy zwiedzaniu, to rekonstrukcja widziana oczami Evansa. Oczywiście doskonałe i wierne oryginały znajdują się w muzeum w Heraklionie. Wielu krytykuje to rozwiązanie, choć większość przyznaje, że nadane kolory przybliżają wyobrażenie o epoce.
Kompleks pałacowy był wielopoziomowy, co świadczy o wysoko rozwiniętej wiedzy konstrukcyjnej. Dolne pomieszczenia to przede wszystkim małe izby służące za magazyny, pomieszczenia gospodarcze i produkcyjne. Kolejne kondygnacje przedzielone były płaskimi stropami opartymi na ścianach i kolumnach. W centralnej części znajdował się rozległy dziedziniec, wokół którego rozlokowane były pomieszczenia reprezentacyjne i kultowe, a także sala tronowa. Posadzki wyłożone były kamieniem, ściany pomalowane wesołymi freskami. Oświetlenie pochodziło ze studni świetlnych. W pałacu była wentylacja, kanalizacja, doprowadzona była woda, działały toalety. Wokół pałacu znajdowały się wille z ogrodami zamożnych mieszkańców oraz domy o zwartej zabudowie dla biedniejszych obywateli. W niewielkiej odległości od miasta odkryto również grobowce. Minojczycy nie władali jednak wyspą zbyt długo. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym piątym roku przed naszą erą nastąpiła kolejna, wielka katastrofa. Nie wiadomo dokładnie jaka, być może było to trzęsienie ziemi, być może pożar, jednak ogromna część pałacu uległa zniszczeniu. Potem już tylko dzieła zniszczenia dopełnili Achajowie. Jednak to niewybitne dzieło architektury Minojczyków sprzed czterech tysięcy lat rozsławiło kreteński pałac, a mit o Minotaurze, królu Minosie, Tezeuszu, Ariadnie i Dedalu. A brzmiał on tak. Minos, syn Zeusa, króla Olimpu, był królem Knossos i mieszkał w ogromnym pałacu. Dobrym był człowiekiem i władcą. Niestety życie przysporzyło mu wiele cierpień. Żona, Pasifae, zdradziła go z bykiem. Owocem zdrady był pół człowiek, pół byk. Król Minos w złości nazwał dziwnego stwora Minotaurem i umieścił w labiryncie zaprojektowanym i wybudowanym przez słynnego i cenionego architekta Dedala. Zdrada żony to nie koniec porażek króla. Bardzo dużą popularnością cieszyły się ateńskie zawody poskramiania byków. W trakcie jednych z nich zginął, dosłownie rozszarpany na strzępy, syn Minosa. W szale rozpaczy i ogromnej złości władca nakazał, by co dziewięć lat przysyłano siedem dziewcząt i siedmiu chłopców do labiryntu Minotaurowi na pożarcie.
Jakiś czas potem znowu Minos poniósł porażkę. Został oszukany i zdradzony, kiedy Tezeusz, wykorzystując nić Ariadny, przeszedł przez labirynt i pokonał Minotaura. W akcie zemsty król kazał wrzucić do niby doskonałego labiryntu jego projektanta Dedala z synem Ikarem. Kupując bilet do Knossos, warto skorzystać z biletu łączonego, który kosztuje dwadzieścia euro i daje możliwość wejścia do Muzeum Archeologicznego w Heraklionie. Na pewno będzie taniej, a świadomość oszczędności będzie znaczącym pretekstem odwiedzenia jednego z najważniejszych muzeów w Europie.
Skręć w prawo.
Bez większych problemów znajdujemy podziemny parking, gdzie samochód wraz z kluczykami zostawiamy obsłudze. Historia powstania muzeum sięga przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, kiedy to powstała pierwsza archeologiczna kolekcja z inicjatywy Józefa Hatzidakisa, który prowadził wykopaliska archeologiczne w Tylissos oraz na terenie pałacu w miejscowości Malia. Pierwsze zbiory zostały umieszczone na dziedzińcu katedry w Agios Minas. Były one niewielkie, a ich podstawą były darowizny i pierwsze małe wykopaliska prowadzone na Krecie. Zmiany przyniosły dopiero prace przy odkryciach pałaców minojskich, a do zbiorów przez wiele lat dołączyło wiele ważnych znalezisk stanowiących obecnie eksponaty muzeum. Budowa budynku, w którym mieści się obecnie muzeum, rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Druga wojna światowa stworzyła ogromne zagrożenie dla starożytnych zbiorów, które jednak ocalały dzięki wysiłkom profesora Nikolaosa Platona. To właśnie on nadzorował ponowną ekspozycję skarbów muzeum, kiedy otwierano je w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku dla publiczności. Przez kolejne lata muzeum wzbogacało się o nowe zbiory, także od osób prywatnych. Zaś w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku powstało nowe skrzydło muzealnego budynku. Kolejny długotrwały remont spowodowany był zmianą zakresu prac oraz odkryciem pozostałości średniowiecznego klasztoru na terenie zajmowanym przez budynek muzeum.
Po remoncie Muzeum Archeologiczne w Heraklionie zyskało nowe przestronne sale, nowoczesne instalacje oraz wykończenie. Stała ekspozycja muzeum zawiera unikalne dzieła sztuki i historii kreteńskiej pochodzące z wykopalisk ze środkowej i wschodniej części wyspy. Obejmuje wszystkie okresy historii i prehistorii Krety, począwszy od neolitu do czasów rzymskich. W skład muzealnych zbiorów wchodzą rzeźby, freski, ceramika, narzędzia, biżuteria, różnego rodzaju metalowe przedmioty, pieczęcie, nagrobki oraz wiele innych. To właśnie tu są przechowywane słynne znaleziska, takie jak dysk z Fajstos, figurka bogini z wężami, podwójne topory, cenne rytony czy wisiorek z pszczołami znaleziony na terenie pałacu w Malia. Ilość cennych znalezisk jest nieprawdopodobna. Od tych o wielkości kilku milimetrów po ponadwymiarowe posągi. Oszołomieni bogactwem zbiorów opuszczamy muzeum. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeżeli Ci się podobał, subskrybuj nasz kanał, zaglądaj na Instagram i Facebooka. Dzięki temu będziesz otrzymywać powiadomienia o naszych nowościach.